Pogoda dzisiaj mało wakacyjna, ale z pogodą jak z nazwiskiem. Tego się nie wybiera. dziesięć tysięcy kilometrów przejechane, a więc czas na podsumowanie naszego wakacyjnego testu Skody Octavii jeden cztery T S I z instalacją gazową Landi Renzo OMEGAS Direct. Mówiąc w największym skrócie, nie taki dotrysk straszny, jak go malują. Octavia jeden cztery T S I to nie jest pierwsza Skoda z silnikiem z bezpośrednim wtryskiem benzyny, który jest konwertowany za przyzwoleniem na zasilanie L P G. Przed nim były już Rapid jeden dwa T S I i Fabia jeden dwa T S I, ale po raz pierwszy pod maskę Skody na gaz trafił aż tak mocny silnik, tutaj o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, a poza tym premiera tego samochodu zbiega się z dziesięcioleciem współpracy Skody z Landi Renzo Polska. Mimo że silnik wyposażono w bezpośredni wtrysk benzyny, instalacja gazowa wygląda dosyć konwencjonalnie. Mam tutaj na myśli przede wszystkim obecność wtryskiwaczy gazowych. Mieliśmy już do czynienia z autami, nawet ze Skodą Octavią, z wtryskiem gazu w fazie ciekłej, nieodparowanej, bezpośrednio do komór spalania. Landi Renzo akurat idzie inną drogą. Podaje gaz w formie odparowanej do kanałów kolektora dolotowego, tak jak do silników z wtryskiem pośrednim typu M P I, a do tego posiłkuje się niewielkimi dotryskami benzyny w celu schłodzenia i oczyszczenia wtryskiwaczy benzynowych. Podstawowymi częściami składowymi instalacji Landi Renzo OMEGAS Direct są oczywiście sterownik elektroniczny, listwa wtryskowa. W tym przypadku jest to zupełnie nowy produkt, listwa Gears dwanaście, o której osobno pisaliśmy bardziej szczegółowo w gazeo kropka p l, także odsyłamy do tamtego materiału. Jest oczywiście też reduktor, którego na pierwszy rzut oka nie widać, ponieważ został umieszczony w nadkolu. Ale nie wynika to do końca z braku miejsca w komorze silnika, bo tutaj spokojnie znalazłaby się na niego przestrzeń. Po prostu Landi Renzo i Skoda wychodzą z założenia, że należy do maksimum wykorzystać istniejące otwory technologiczne, by nie dziurawić dodatkowo nadwozia. I w ten sposób zamontowano także reduktor z wykorzystaniem już istniejącego otworu bez żadnej dodatkowej perforacji. Jednym z niewielu miejsc, gdzie Skoda jednak dziurawi dodatkowo nadwozie ze względu na montaż instalacji gazowej, jest wnęka wlewu benzyny, bo tutaj może, ale nie musi być zamontowany wlew gazu z pełnym złączem, bez konieczności wkręcania przejściówki. Mówię może, bo Skoda daje swoim klientom wybór. Albo wygoda, czyli wlew pod klapką, albo mniej wygody, ale dziura w plastiku, czyli wlew w zderzaku. No i oczywiście zbiornik. Oczywiście toroidalny, oczywiście umieszczony we wnęce koła zapasowego. No i tutaj jest ten drugi dodatkowy otwór wykonany pod kątem instalacji gazowej, otwór, w którym mocowany jest zbiornik. Tutaj również widać rozwiązania opracowane specjalnie na potrzeby Skód przez Landi Renzo. Mianowicie z wielozaworu wyprowadzony jest tuleją pod samochód taki specjalny łącznik, do którego podłącza się przewody miedziane. Jeden od wlewu gazu, drugi w kierunku komory silnika. W ten sposób montażysta ma do dyspozycji dużo więcej miejsca, bo montując przewody miedziane działa spod samochodu, a więc nie jest ograniczony tą bardzo niewielką przestrzenią we wnęce, gdzie montuje się wielozawór. Skoro mamy już otwarty bagażnik, to jest tutaj też pewien drobiazg, na który koniecznie trzeba zwrócić uwagę. Ze względu na zmianę rodzaju zasilania silnika oraz to, że wtryskiwacze benzynowe pracują w dużo mniejszym zakresie niż przy samym zasilaniu benzyną, Skoda daje swoim klientom takie dodatki do paliwa i do oleju silnikowego. Dodatek do oleju dolewa się podczas serwisowania samochodu co piętnaście tysięcy kilometrów, więc nas to jeszcze nie dotyczyło. Natomiast dodatki do benzyny, które mają dodatkowo oczyszczać wtryskiwacze, dolewa się co pięć tysięcy kilometrów. Dlaczego akurat co pięć? Otóż według obliczeń Skody i Landi Renzo pełny zbiornik benzyny Przy tych niewielkich dotryskach, które jak już mówiliśmy, prze-, przekładają się na spalanie około pół litra na sto kilometrów, jeden taki zbiornik powinien wystarczać akurat na pięć tysięcy kilometrów przebiegu, więc dolanie tego środka co pięć tysięcy kilometrów do pełnego zbiornika, e, powinno akurat wystarczyć na mm, cały zbiornik. E, w przypadku naszego testu akurat nie do końca tak to działało, ponieważ, e, ze względu na chęć precyzyjnego zmierzenia zużycia benzyny dolewaliśmy do pierwszego odbicia przy każdym tankowaniu gazu, e, niemniej, e, dolanie tego środka też już mamy za sobą. To jest, jeżeli nie pierwszy, to na pewno jeden z pierwszych takich komercyjnych montaży instalacji OMEGAS Direct w Skodzie Octavii jeden cztery T S I. Sprawa jest na tyle świeża, że kiedy na początku września polecieliśmy do Włoch na specjalną prezentację prasową zorganizowaną właśnie z okazji dziesięciolecia współpracy Skody, Skody i Landi Renzo, niektórzy z przedstawicieli czeskiej marki byli naprawdę zaskoczeni tym, że, że my ten samochód już znamy i że jesteśmy w trakcie testu. Zdecydowanie jest to operacja jak najbardziej powtarzalna. We wszystkich tych autach instalacje wyglądały tak samo solidnie i tak samo dobrze się spisywały. Jak to zwykle w naszych testach bywa, wybraliśmy się na hamownię podwoziową i jak to zwykle w naszych testach bywa, za każdym razem, kiedy obiektem testu jest samochód wyprodukowany przez grupę Volkswagena, na benzynie silnik osiągnął więcej mocy i momentu obrotowego niż obiecywał producent, a na gazie osiągnął akurat tyle, ile obiecuje producent, więc to powinno zamknąć usta wszystkim, którzy nadal wierzą w to, że na gazie samochód wykazuje się niższą mocą. Ponieważ samochód testowaliśmy tym razem na dystansie dziesięciu tysięcy kilometrów, dysponujemy dużo dokładniejszymi wynikami pomiarów zużycia paliwa. Najpierw pokusiliśmy się o zmierzenie spalania samej benzyny, żeby mieć punkt odniesienia. Później w połowie testu powtórzyliśmy ten pomiar. No i za pierwszym razem wyszło nam siedem i sześćdziesiąt dwie setne litra na sto kilometrów dokładnie. Za drugim razem siedem i sześćdziesiąt trzy setne, więc możemy śmiało przyjąć, że właśnie tyle średnio pali Octavia jeden cztery T S I. W trybie L P G no, trzeba się naprawdę postarać, żeby ze spalaniem Benzyny, mamy tutaj na myśli dotryski, przekroczyć poziom siedmiu osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Litr na sto to już jest absolutny wyczyn. Średnio wyszło nam pół litra czy pięćdziesiąt jeden setnych, mniej więcej tyle na sto kilometrów, przy jakichś ośmiu i dwóch dziesiątych litra gazu na sto. Zbiornik w praktyce mieści czterdzieści trzy litry gazu, czyli powinno wystarczyć nawet na około pięćset kilometrów. My zazwyczaj tankowaliśmy trochę wcześniej, po około czterystu czterdziestu, czterystu pięćdziesięciu, wiedząc, że tam już niewiele zostało, żeby nie zużywać niepotrzebnie benzyny. Także rzeczywiście apetyt Octavii na benzynę, kiedy jedzie się głównie na gazie, jest minimalny i te wszystkie opowieści o tym, jak to samochody z instalacjami dotryskowymi zużywają tej benzyny pół na pół z gazem, to trzeba po prostu włożyć między bajki. I w ten sposób nasz test Skody Octavii jeden cztery T S I z instalacją gazową dobiega końca. Po dziesięciu tysiącach kilometrów trochę trudniej rozstać się z testowym samochodem niż po tysiącu czy półtora, no ale trzeba, ale też i po takim długim teście wyniki bardziej miarodajne, pełniejsze. No i konkret, po dziesięciu tysiącach kilometrów dzięki L P G w kieszeni zostaje tysiąc sześćset złotych, kwota niebagatelna, absolutnie nie do pogardzenia. No i wygląda na to, że po trzydziestu tysiącach kilometrów instalacja gazowa już się zwraca, potem zaczyna zarabiać na siebie. No i cóż, jeżeli są w tym kraju menadżerowie flot firmowych, którzy nic sobie nie robią z możliwości zaoszczędzenia tysiąca sześciuset złotych na każdych dziesięciu tysiącach kilometrów pokonanych przez każdy taki samochód, nie zatrudniaj ich w swojej firmie.